Śpiewak, ale też ktoś znacznie więcej, ktoś ponad to, człowiek wielkiego talentu związany z krakowskimi teatrami, z Piwnicą pod Baranami, z kabaretem Olgi Lipińskiej, a nawet, o Kuba, chyba twoje pokolenie pamięta, ten program Budzik emitowany w telewizyjnej Jedynce, gdzie był słynnym panem tenorkiem.
Kto wie, może to właśnie od niego zaczęła się moja miłość do opery, a może nie tylko moja, proszę Państwa. Wracając jednak, ponieważ z opowieści moich rodziców wiem, że w miejscu, w którym się dziś odbywa koncert, przed laty było również kino plenerowe. Nasz tenor zaprosi zatem Państwa na dobry wieczór do małego, bardzo przytulnego kina.
Muszę powiedzieć, że to jest piosenka szczególnie bliska mojemu sercu, ponieważ w czasach, w których mamy wielkie multiplexy filmowe, ja jestem takim widzem tych sal jak z Gałczyńskiego, że najlepsze te małe kina, gdzie wszystko się zapomina. Panie, panowie, zaraz przed państwem Jacek Wójcicki.
Mieliśmy pójść do kina, wybacz, nie pójdę dziś. Wieczór zasiądę do pianina, w przeszłość pobiegnie myśl. Małe kino, czy pamiętasz małe nieme kino? Na ekranie Rudolf Valentino, a w zacisznej loży ty i ja. Na ekranie on ją kocha i umiera dla niej. My wierzymy, bośmy zakochani. Dla nas to jest prawda, a nie gra. To jakby o nas był film, więc my wpatrzeni, ach jak wzruszeni miłością swą. W małym kinie nikt już nie gra dzisiaj na pianinie. Nie ma już seansów w małym kinie, w małym niemym kinie Petit Trianon.
Nic tak nie przypomina dawnych, odległych chwil, jak muzyczka z niemego kina. Rzewna jak stary film. Małe kino, czy pamiętasz małe nieme kino? Na ekranie Rudolf Valentino, a w zacisznej loży ty i ja. Na ekranie on ją kocha i umiera dla niej. My wierzymy, bośmy zakochani. Dla nas to jest prawda, a nie gra. To jakby o nas był film, więc my wpatrzeni, ach jak wzruszeni miłością swą. W małym kinie nikt już nie gra dzisiaj na pianinie. Nie ma już seansów w małym kinie, w małym niemym kinie w Trianon. To jakby o nas był film, więc my wpatrzeni, ach jak wzruszeni miłością swą. W małym kinie nikt już nie gra dzisiaj na pianinie. Nie ma już seansów w małym kinie, w małym niemym kinie Petit Trianon.